Witajcie! Dobra, <laughs> wiem, to było dziwne, ale tak. Dzisiaj robimy tę rzecz, bo jest ta Merry Christmas aktualizacja. Jest dopiero pierwsza połowa, ale jest! I w tej aktualizacji są rzeczy piękne, cudowne i, i niesamowite. I tam mamy wielkie miasteczko, które mogliście zobaczyć na miniaturce, która jest nadetna. Ale jest. I ja sobie już tutaj grałem, zbieram te śnieżynki, bo ja potrzebuję domu, a są przeróżne atrakcje i wszystkie są czaderskie. Nie wiem, co to jest w ogóle za domek, ale mi się wydaje, że to jest po prostu domek w propsach. Aż zobaczę w sumie. Bo tutaj w propsach mamy tę taką kategorię i nie. I też nie wiem, co to. Dobra, nie wnikam. Yy, yy, są tu łyżwy. I już w sumie na starcie wam powiem, bo ja będę to oceniać, że yy, bo ogólnie będzie odcinek dwudziestego czwartego grudnia, chętnie zapraszam. I on będzie świąteczny. No i będzie seria, w której wróci taka pewna postać, która była w pierwszej, drugiej lub mojej trzeciej serii, e, którą mogliście kiedyś zobaczyć na moim kanale. I to jest taka postać, no, główna i pierwsza praktycznie, z tych ważniejszych, ale więcej się domyślicie w tym odcinku wigilijnym, ponieważ yy, tam jest taka scena po napisach, więc tak jakby po napisach, bo tam nie ma napisów, no ale powiedzmy, że jak w filmach, no to jaka taka zapowiedź. No i ogólnie, jeżeli na łyżwach jest saderskie, yy, w ogóle ten dom jest za Robuxy i on jest za czterysta Robuxów. Jak wiecie, ja miałem na, na Halloweenowy, no ale tego już niestety nie. No za drogo trochę, okej? Ja tyle Robuxów nie mam. Poza tym zaraz sobie pójdziemy zmienić, jak, jak wygląda mój domek z, z każdej serii, jaką nagrałem. Bo te domki zawsze dostają dekoracje. No a w tym, no nie wiem, jakie są jeszcze w tym roku. Widziałem tylko to i w sumie zacząłem od tego. Ogólnie to mi się bardzo podoba. Tak jak ta Halloweenowa, jest to bardzo fajny update. I nie podobał mi się ten Wicket. To, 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 to już w ogóle to był z tego filmu. To, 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 to akurat było dziadostwo, naprawdę. Ale za to mi się to podoba, naprawdę. To jest akurat czaderskie, no. I jazda na sankach. Szkoda, że trochę ta górka nie jest większa, no, no. No ale cóż, chodzimy sobie zjechać na saneczkach. Ja, ja wolę sanki chyba niż to kółka. W ogóle można rzucać śnieżkami. Piu! To jest fajne, no ale to jest dziwne. Ale fajnie, że jest. Dobra, zjedźmy. Uuu.
Zdobyłem sto takich tych. O, ja nie mogę. Ej! W sumie mogę na tym. Uuu. No teraz powalnia, no ale fajny to akurat jest. Gi- aktualizacja moim zdaniem dziesięć na dziesięć, naprawdę. Yy, długo na nią czekaliśmy, a nigdy nie, nam nie dodawali w ogóle nowych domów, zawsze nam jakieś dziadostwo dodawali. Więc, o dobra, chodźmy zobaczyć. Właściwie to... A no. Dobra. Tak on wygląda. Dużo ma dekoracji. W ogóle ma światełka, coś co mnie zdziwiło. Prezenty, kokardki i tutaj choinkę w rogu. A w środku worki. Yy, mini świeczki, takich nie da się mieć normalnie. Takie świeczki tutaj. I zobaczymy jedną rzecz, która w sumie jest minusem. I jej nie ma w tym roku. Ja zawsze w aktualizacjach była chociażby ta jedna taka duża choinka w każdym domu. Nie ma choinki. Nie ma choinki. To jest chyba jedyny minus, bo tutaj na przykład, patrzcie, to jest ozdobno. To jest dwa bałwanki w ogóle. Super to jest. Y I nie ma choinki, nie ma takiej jednej głównej choinki, która jest zawsze w tych aktualizacjach. No zawsze jest. I była. O, tutaj jest, tylko że to znowu jest ta mała wersja, nie jest to ta duża. Bo zawsze te choinki były takie, takie duże, takie, takie, które przerośnięte można powiedzieć. Tutaj nie ma. Ej, nie, a to akurat jest minus. No ale i tak, no to dlatego dziewięć na dziesięć. Ja nie skapnąłem się na te choinki jakoś tak. No to dziewięć na dziesięć, ale i tak. Śnieżki mamy, można rzucać. Można rzucać! No a tak na ogół to giga czaderskie, naprawdę. Y o, i jeszcze czego wam nie pokazałem, ale pewnie wiecie, że, że mam przecież Game Passa, no to mam te sanie, nawet teraz y, ich użyłem do takiej piosenki, trojaczek. Y, nie pytać, ale mi się ona podoba, jest taka słodka. Jest ona od y, Vito i Belli, znaczy Vito już nie nagrywa, ale dobra, nie będę poruszać nawet tego tematu, mimo to, że są git. Po prostu nie będę tego tematu poruszać, bo on jest straszny. A i może kiedyś jeszcze zrobię, jak krytykuję Wajana. Tak, e, bardzo mam ochotę, bo ostatnio coś się tam dziwnego bardzo podziało i to już w ogóle mi odlega rzeczywistość. Ale dobra, wracajmy do filmu. Y, mamy tutaj Rudolfa Czerwonowłosowego i jadę z tym. Jeszcze nie próbowałem. Ale to jest czaderskie! I mamy uuu, i jadę! Pamiętam zawsze jak udawałem się do Mikołaja. Tak, udawałem się do Mikołaja. Wiem, że ten film jest strasznie cringe'owy, no ale cóż poradzić. Jak, jak, jak ja ten... Dobra, to z tymi saniami Mikołaja się z wami żegnam. Żegnam się! Pa, pa, ziomeczki!